Jadę do Krakowa, ale znowu nam się rozwaliło auto. Zapraszam do oglądania. Sytuacja wygląda tak, że jechałyśmy do Krakowa i zaświeciła się kontrolka coś tam trakcji. I nie możemy przyspieszać. Dlatego siedzimy w lesie, przy drodze. Komentarz do sprawy.
Chciałabym skomentować to, co się właśnie wydarzyło. Moja cierpliwość ma duże zasoby, aczkolwiek powoli zaczyna się kończyć, ponieważ 3 dni temu w tym samochodzie zostały wymienione czujniki, zostało wszystko zrobione i miało już być dobrze. A ja jadę, a auto nie! No bo, no!
Mamma mia!
Ja chciałam wyrobić się do Krakowa przed korkami, teraz to na pewno nie wyrobię się przed korkami.
Jest 12 godzina!
Jak my tam dojedziemy w ogóle dzisiaj, to będzie święto, cud narodowy i państwowy. Nie wyobrażam sobie po prostu jeździć dalej tym samochodem. Jest niebezpieczny, nieprzewidywalny, zero w nim stabilności. Idzie na złom, to trzeba zezłomować, bo to jest, nikt nie powinien takim czymś jeździć.
Sprzedaję to auto.
To 2 lata było super, dogadywaliśmy się, nie było żadnych problemów, tak? To teraz fochy. Foszki pokazujemy. Tu nie będziemy jechać, tutaj opony pękniemy, tutaj kontrolki jakieś się wyświetlają. Tam z tymi kontrolkami. Jakby świeciło, to mogłoby się świecić. Ja bym to miała gdzieś. Ale jak mi jedzie auto, a ja dodaję gazu, ja chcę jechać i co? I ludzie za mną się denerwują, bo poza zabudowami.
No i koniec.
No i
No także czekamy na tatę. <laughs> Za ten czas ja spróbuję się pomalować w tym o tutaj lustereczku. <laughs>
zacięłam sobie paznokcie nożem.
A ja sobie przecięłam golarką rękę. Ale my tu jesteśmy harcerki, więc poradzimy sobie w każdej sytuacji. Nawet będę się malować w dziczy. Pomalowałam się już.
Gratulacje!
Czekamy. Lubię naturę nawet. Jest tak... Listopad jest całkiem chłodno, ale też nie jest za chłodno. Fajnie. O, jak te auta zapieprzają! My też byśmy tak zapieprzały, gdyby nie.
Meanwhile.
Dupy na ramię ci zrobię.
Mamy auto.
Biorę cię. Właśnie matka to tam w domu pewnie pod siebie robi.
Uwaga, Klaudia zrobiła taki oto tortil.
Studencki
Studencki obiad. Ale dobre. I kawę też zrobiła fajną.
Rozbieram się.
Rozbiera się. Będzie teraz test smaku.
Ja sobie tu dupkę podwinę.
Ja nie mówię.
Nie muszę, bo się...
Wędkowa. Wszystko zielone.
O, ci leci!
Leci. Leci.
Mi też! What the fuck? Skąd się to wzięło?
A z czego to?
Z pomidorów woda.
Dobre.
Mokre. <laughs>
Dobre. I kawa. Tortilla. Boże, wiecie co? Wybraliśmy się na spacer, na Kazimierz.
Ja muszę grzaniec, bo zimno.
No jest listopad i jest jakieś 8 stopni, ale jesteśmy na Kazimierzu i tutaj jest lebudek.
Tutaj pachnie strasznie dobrym jedzeniem.
Tak, my generalnie stwierdziłyśmy, że mamy jedzenie w domu,
Jedzenie.
ale zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, ja się będę trzymać, bo mi się nie chce.
Ja też, nie, razem nawzajem się pilnujemy.
Mi się nie chce wydawać pieniędzy.
Takim budowym żarciem dają, nie?
Jakim budowym? Co?
Tak, z takiej budy.
<laughs> Faktycznie. Wisła! Prawie powiedziałam Odra, ale... Wisła! Aha. Też robi. Na Kazimierzu byłyśmy, ale oczywiście
Ej, zimno jest, nie znalazłyśmy grzańca. Ale jeszcze nic nie jest przesądzone, że nie znajdziemy.
Klaudia chciała jakoś poznać. W sumie to jej nudno.
Nie, nie chciałam nikogo poznać, poznać to ja będę od jutra.
No.
Ale tak. Nie, fajnie jest, fajne chill, fajny ściąg kaptur, jak to mój włosie się trzyma ulizany.
Może rynek odwiedzimy. Słuchajcie, jesteśmy w Carmelo. A tutaj się robi czekoladę. Patrzcie. Słodkie. Tutaj się normalnie leje cały czas czekolada, a tutaj nie. Ale tutaj tak. Wow. Fajne.
Jezu, jak to pachnie cynamonem.
Cynamonem? Hej. Faktycznie. Boże, ta czekolada. Ta czekolada jest tak pyszna, że zaraz się rozpłaczę.
Ja wytrzymam. Cześć, witam was następnego dnia. Dopiero wstałam, ale Klaudia wpadła na świetny pomysł, żeby kupić rzeczy w Too Good To Go i w Starbucksie. Takie rzeczy. Kanapeczki, gofr i croissant.
To są.
Smacznego. Ale mnie choroba bierze, chyba. Wczoraj miałyśmy taki spacer. 5 kilometrów przeszliśmy albo z 7. A ja oczywiście z odkrytym gardłem, ale mama nie musi tego oglądać. Kawa. Dobra.
A ty byłaś akurat pobierana.
Byłam wyubierana, ale odporność mam taką sobie.
Ja to co ja.
Ale chociaż croissant jest fajny. Fajnie tak sobie zrobić weekend odpoczynku, <laughs> żeby żadnego imprezowania czy co.
Ja jestem zmęczona, ja jestem zmęczona. Ja nie piłam wczoraj i mi jest ciężko wstać.
Ja właśnie nagrałam 4 TikToki na temat wiedzy o stolicach państw Europy. I mi zajebiście poszło. A to, bo będę chora. Muszę myć włosy.
Ja też, ale chyba zrobię to jutro.
Ja dziś. Generalnie to
Jajko.
mój wyjazd do Krakowa ograniczył się w tym, że wczoraj byliśmy na spacerze.
Fajnie było.
Fajnie było. Zmęczyłam się strasznie, mam drugą kawę i będziemy jeść obiad. I zaraz jedę do domu, do Mielca i zrobiłam takie fotki! Klaudia mi zrobiła takie fotki, że musicie wbić na Instagrama. No i powiem wam, że fajnie, bo ja tutaj przyjechałam bez żadnych oczekiwań, takich, że...
Bez zobowiązań.
Bez żadnych oczekiwań, że Jezu, muszę coś zrobić takiego zajebistego. Bo ja czasem tak właśnie robię, a później jak czegoś nie robię zajebistego, bo obracają się sprawy tak, że tego nie robię, to mi się jest przykro. Więc nie warto mieć dużych oczekiwań względem czegoś albo kogoś. Po prostu trzeba być tak, jak tak się jest i wtedy się żyje lepiej wszystkim.
Ale konkluzja.
Tak! Patrzcie! Jedzenie Klaudia zrobiła. Klaudia super jedzenie robi.
No, mam tłuste włosy, a to nie nagrywa.
A ja mam ulizane, bo sobie zgryzam.
Ależ dobre ziemniaczki gotowe.
<laughs> Dobre ziemniaczki.
Jajko.
No nie beknę. Ale zajebiste było jedzenie. Cześć, myję segary, bo Klaudia gotowała, a w związku musi być równowaga. A ja, z racji tego, że ja nienawidzę gotować. Naprawdę. Ale wy to już wiecie, bo już to mówiłam w moich filmikach 50 tysięcy razy. Ale sprzątać to tak spoko jest. Nawet jeżeli tam te gary, no to całkiem to relaksuje. Ale no, ja nie wiem, jak ja kiedyś znajdę męża, może mi będzie gotował, albo się po prostu nauczę, że działać wbrew tego, że nie lubię. No. Kurde, patrz ile... Się śmieję. O, piana. Szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu. Idę na tramwaj. Kliknąć muszę, żeby otworzyć bramkę. Dobra, ja już jestem w Mielcu. <laughs> I kończę tego vloga. Także dzięki, że oglądaliście i spędziliście ten dzień ze mną. Właściwie 2 dni. Wbijajcie na Instagrama, oglądajcie inne moje filmy, zapraszam. No pa, bye!